Siemano, 6 rano, 6:04. To nie są siki, od razu mówię. Kolor ma taki, bo elektrolizę sobie wrzuciłem. Przejechaliśmy na to pole, na którym zaczęliśmy wcześniej, wczoraj orać. Bo dzisiaj mam 31. Tak, 31 sierpnia. <clears throat> Na dobrą sprawę dobrze było to skończyć, tam ze 20 arów jest zrobione. No ale w całości jest hektar 20, więc teraz zobaczymy, jaki jest przemian, jaki jest przerób na hektar. Ile ten pług i ten ciągnik jest w stanie zrobić. Porównujemy cięgno. Szkoda, że nie pamiętam, ile tam było, ale może podniosę, żeby widział mniej więcej. O, tyle to chyba nie. Tak gdzieś. I tak jest. Pług ogólnie ora bardzo fajnie. I tak trzymam przód na podnośniku. W ogóle to wszystko tu się obija o specyfikę Zetora, bo Zetor ma tak naprawdę <laughs> bardzo krótki łącznik. Niskawo podnosi, mimo że tam podniesiony jest na trybie jeden tryb do góry, to jednak nie podnosi to tak jak większość ciągników bardzo wysoko. Więc jak za słabo ściągnę na łączniku, nie no, teraz to przesadziłem. Muszę poluzować. O, coś takiego. Powinno być dobrze. Ogólnie 6 rano rosa jest w ciul. Tak z daleka to w ogóle takie jakby mgła tutaj była spowita. Oramy najpierw tą stronę, bo tu jest bardziej piaszczysto. Potem zrobimy tamto. No i dobrze by było to dzisiaj skończyć, bo jeszcze zostało tam na... Wczoraj jeszcze orałem praktycznie do nocy. W nocy nie, do nocy orałem pół hektara tam jeszcze zaorałem pod przeżyta. Fajnie tam poszło. Od razu od miedzy można było fajnie orać. Ten pług bardzo fajnie robi robotę od miedzy. Krój się zakłada, koło po miedzy, idealnie po oponie odcina ten. Idealnie odcina mi tutaj miedzę. Także bardzo fajnie robi robotę. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zresztą już postanowione, ten pług zostaje, tamten pług idzie dalej w świat. No ten pług ora, kurwa, dojechałem od razu. Od razu ora tak jak trzeba.
Teraz tylko regulować trochę przednią skibę. No niestety tutaj podnośnik tak działa, kurde, on tak czasami, jak się nie trafi w dobry punkt, to on tak łapie, kurde. Nie wiadomo jaką pozycję i trzeba cały czas kontrolować, co się dzieje. Ale ora ładnie, no. Pług jest ustawiony, nie było tam nic przestawiane. Tym bardziej, że ten pług potrafiłem od razu ustawić. Tamtego, no nikt nie, bo wczoraj zresztą to doskonale było to widać. No. O! Ale parło! Panie! Łąka się przypomniała. Kiedyś łąka była. Czarnoziema. Nie wiem, czy to oborać tutaj w bok w ogóle? Nie chce mi się tak, kurde, cały czas przejeżdżać tam za błotem. No ale też, kurde, sporo kręcenia, tak, kurde, cały czas wykręcać, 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 to też tam trzeba się nakręcić. Może w przyszłym roku, jak będę orał na okrętkę w drugą stronę, to zrobię taki myk, że po prostu te dwa kawałki sobie oddzielę. Ogólnie plan mam bardzo sprytny. Tak czy siak mam plan bardzo sprytny. Za 2 lata, jak tu pożycie będzie, to jeśli nie będę miał gdzie wsiać łubinu żółtego, jeśli mi się oczywiście łubin żółty uda, bo jak się nie uda, to sobie go odpuszczę. Ale jeśli się uda, będę chciał go sobie tutaj wsiać. Pewnie, bo nie będę miał gdzie, no chyba że w jakieś pole mi wpadnie. Z tym jest niestety różnie. O! Panie, skup się na robocie, kurwa, nie gadasz do kamery. Kurwa, zrobisz. Wow! Czym się urwałem? <laughs> A czemu się tak oblepił? Czemu się odpłatnie odlepiła, tak? Coś tu się odwaliło. A, bo to pioch! No, piochy takie są. Kurna, tu by wziął. <clears throat> Może to by odorał jednak. Ale ciągle jak tu trafić, kurna, to też to utraf. Takie kawalątka później zostają.
Dobra, sprawiemy to. Dobra, nie ma co tutaj gadać, no. Oramy. Żyto hybrydowe będzie zasiane. To ewidentnie było... O, widać nawet jaka różnica tam w oraniu jest, kurde. Tu było zaorane wcześniej. To jest jeszcze sporo resztek na wierzchu. A odtąd już było orane tak, jak się należy. No i jest różnica, no wszystko jest zasypane elegancko. No i tak powinno być. Tylko ta otchłania trochę się oblepia, ale to... Kurna, no taka specyfika piochu, no tu jednak jest żółty, to jednak jest suchy piach się wyoruje tak naprawdę. Więc ja tu nie oczekuję cudów. No cudów nie ma co oczekiwać. Nie tylko otchłania tak się nie oblepiała, ale ona może się na piachu bardziej wytrze. O, bo tutaj się skubana jak przywrze. O, te dzyndzelki sobie poprzekręcałem. I stopkę z tamtego pługa. Aha, ładnie przekręciłem. Czekaj, czy 19 mam. No jest. Dobra, przekręcam stopkę, bo coś tutaj się poluzowała. Może słabo dokręciłem. No i tyle. Możemy. Najwyżej coś jeszcze nagramy z orki, jak przebiega orka.